Ho, blade twarze, ja jestem Heros, a przed nami pierwszy odcinek z nowej serii na kanale. Zastępstwo za Hollow Knighta, po którym dalej mam w sumie lekką pustkę w serduszku. Tęsknię za naszym Beniaminkiem. Z okazji Halloween, które się zbliża, że jest październik i tego typu rzeczy, Halloween za niedługo, jak już wspominałem, spróbujemy swoich sił w grze Costume Quest. Gra z ciekawą fabułą moim zdaniem. Troszeczkę jej kiedyś tam przeszedłem, ale nie całą, wiadomo. Chyba z godzinę, żebym w to pograł? Jakoś tak. Dobra, zaczynamy. Costume Quest. Nie wiem co to, ale niech będzie. Slot pierwszy. Tak, poproszę. <clears throat> Zobaczmy, jak to będzie działać. Znaczy, ja to grałem już dawno, dawno temu i nic z tego nie pamiętam. Ale ładne to. Podoba mi się grafika. Jest taka... Ale jest to troszeczkę stara gra, umówmy się, ale już wszystko grafika jest taka ładna, taka komiksowa, kreskówkowa, to mi bardzo pasuje. Tak. Znajdźmy jakiś przyjaciół, bo jesteśmy nowi. Tak, chodzi o terror. I cukierki. Pokazywanie ludziom, kim naprawdę jesteś. <clears throat> Zgadzam się z Wren i Reynoldem. Aha. Aha. Widzę, że tatuś bardzo się wszystkim przejmuje. Aha, mogę wybrać, kim chcę grać. Reynold. Ja chcę grać Czemu jestem... Aha. Mhm. Ale... Okej. Jakieś sterowanie, jakieś coś? Chwila. Kontrolsy. Chodzenie, Paintbrush E, Interact spacja, Notebook Q. A, na razie nic nie mam. Dzień dobry. Dzień dobry. A chcesz w ryj?
Mhm. A przepraszam, a z tego już ktoś wyszedł, skoro jest ciemno? Według twojej logiki, Wren? Mhm. No i jak to będzie? Puk, puk. Oj. Szuka cukierków, a tu ma wielkiego cukierka. Oj. Ej, siostrę mi ukradło. Nie, żebym miał narzekać. Chodź, idziemy już dalej szukać cukierków. O, tam coś jest, tam coś jest. Za płotem. Aha, nie mam jeszcze nic, nie mogę ani się ruszać, ani nic. Ale to głupie. O co chodzi? Aha. Mhm. Oj. Rzuć nim? O! No i ją zabił. <laughs> Tylko ja mogę rzucać moją siostrą, okej. Mhm. To jak wygląda... Okej. Stałem się ogromnym robotem. On ma zbroję.
Za wcześnie. Kurde. <clears throat> Złe klawisze klikam. O, teraz poszło. Kurde, on ma więcej życia niż ja. Q. Aha. 350 expa, 25 cukierków. Wchodzę w to. Dzień dobry, pani szaman. Mhm. Aha, czyli rozumiem, to jest nasz boss, ostateczny. O. Oży w dupę. Ej, wywaliła mnie z kostiumu. A to szmata. Ale daleko mnie wywaliła? Mhm. A. Akurat ty bym się nie przejmował. Od dzisiaj więcej cukierków dla ciebie. Widzisz, kotek ci pomoże. Nie zżygał się, widzisz? Nawet ci coś pokazuje. Ale widzę, że nawet pokazali ładnie, jak kot od tyłu wygląda. I kot zniknął. No, tylko teraz powiedzcie mi... Q. Go after Vrain. Find out more about that creepy witch who stole my costume. <clears throat> Aha, czyli muszę jeszcze to. Trochę questów tu jest. A te stampy. A to są chyba jakieś takie dodatki. Kostiumów jest trochę. To mi się podoba.
Mamy trzy, które możemy tutaj znaleźć. Robot i jakieś nie wiadomo jakie inne. I Creepy Treats. Nie wiem nic. Okej, that's more than enough. O, teraz mogę czaskać. Mogę biegać? Nie mogę. Hej. Mogę wszystko tu i zbierać z tego cukierki. Okej. Dobra. Kto wyrzuca dobre cukierki? To za marnotrawstwo. Dobra. Kocie. Kłotku. Tu gdzieś był ten kłoteł. Okej. A. Czyli jak rozumiem, to działa w ten sposób, że w takich tych skrzyniach są części kostiumu. Bo człowiek trochę czasu nie grał w grę i od razu odkrywa ją na nowo. To jest folia aluminiowa, więc zostało nam jeszcze jedno. <clears throat> Co to będzie? No, rozwal. To jest trzecią rzeczą, zaraz się dowiem. Chwila, ważniejsze rzeczy. Cukierki zbieram. A, buty z wrotkami, okej. I co teraz? Powinien teoretycznie móc zrobić sobie tego kostiuma, tak? Okej. O. I teraz na shifcie mogę sprintować. Dobra. I co teraz? Ty szmaciarzu. <clears throat> Aha. Aha. Koleś. Ej, tu było przejście ładne. Aha. Quest complete. Ja to był, jaki teraz mamy quest? 20 domów do zrobienia. Go after rain. Okej. Coś już wiem. Ty daj robisz trick or treat. Mogę ludziom wszystko rozwalać.
No, tego nie mogę. Hydrant mogę. <clears throat> O, była w środku mandarynka. Zjadłbym. I fistaszki. Jakieś takie. Aha. No w własnym domu ciężko robić trick or treat. A, tam mamy ogródek. Tędy nie przyjdziemy. Są tu jeszcze inne domy. Ojej. Halo. Inne domy. Tam jest fragment z kostiuma. Tu są mumiosławy. Dzień dobry, mumiosławy. Ty gnoju sakramencki. Nie ma zgody? Oj. Nie, Everett, ja ci pomogę. Programmed for protection? Okej. Mhm. Koleś, ja cię... Aha. Co? Aha, ja muszę się z nim ścigać. Więc to w ten sposób działa, dobra. I wyląduję komuś na głowę i mu ją rozwalę. Nie. Haha. Frajer. Mhm. Oj. A i odholowali samochód teraz. No tak, bo on wcześniej tam przecież tym samochodem też się rozwalił. Mhm. Czyli co teraz?
Mhm. A, ale no to nie mogę. Sorry. Don. A to już rozwalaliśmy, okej. Tu ten gnojek. Tędy nie wleziemy. O. Dzień dobry. O. <gasps> Ile czukszów! Mamy 291 czukszów, jesteśmy bogaci. <clears throat> Dobra, gdzieś tu jest jeszcze jakiś dom? Tu jest chałupa. Oddawać mi wasze cukierki. Puk, puk. Aha. Czyli teraz rozumiem, w tych wszystkich domach może pojawiać się ten zły, niedobry pan. Tu jest dwóch, z czego jeden strzela. Za wcześnie. Oj. Dobra. Wszyscy w rycerza. Oj, oj, oj. Dobra, to wyszło. Nie! Kliknąłem spacja, a nie shift, ale ważne, że zadziałało, tak? Q. Ten też ma. Co to robi? A chyba teraz go będzie bronić od wszelkich ataków. Dobrze, bardzo mi się to podoba. Za wcześnie. Ja nie mam wyczucia. Ale u rycerza zawsze jest shift. To już dostałem.
Okej. Ja chcę zobaczyć, co to są to, co dostałem. To nie był Battle Stamp. Mam Creepy Treats. Glob. Okej. Defense Melee. Aha, więcej questów nie ma aktualnie. Dobra. To ma więcej HP-ków z kostiumu. A z cukierków ma nic. Szkoda. Przydałby się większy attack power. <clears throat> W sensie to AP. Bo to na pewno jest, chodzi o siłę ataku. Jak widziałem, zadawaliśmy po 22 obrażeń. Dokładnie tyle, ile tutaj mieliśmy tego AP. Chałupka. Chyba ostatnie już dzisiaj. Chociaż kto wie. No, jedź, rzesz. A, tędy nie przejedziemy, okej. Co tu mamy? Dzień dobry. Puk, puk. Cukierek albo psikutas. Pan masz rudego wąsa. Tak ogólnie lubię rudy zarost, ale ty miałeś brzydkiego rudego wąsa. Czy my mamy w ogóle <clears throat> odnowione HP po każdej walce, czy jak to działa? Znaczy, mam jeszcze jakieś domy w końcu do zbadania. Jeszcze ten set zwiedźmy. Mam myślę, że tu będzie wjazd do ogródka, ale nie ma. Puk, puk. Cukierek albo psikutas. Znowu. Tak, zanim reklamy się skończą, szybko dawaj cuksy. Bo ci rozwalę samochód. Okej. O, coś ty mi mówiłaś. Aha, Candy Traity. Co to? Creepy Treat card, you need one globe to finish my set. Aha, czy jak znajdę drugiego tego takiego gluma, to mogę sobie go ulepszyć. Znaczy go wymienić na coś innego. Ja chyba nie powinien tego otwierać, dopóki nie będę miał zadania na kostium. Jak coś mi się wydaje. Już chyba jednego kostiumu nie będę mieć. Dobra. Ostatni grabin i lecimy. Bo już 21 minut odcinka ponad.
Uuu, czarowdzieje. <clears throat> Okej. No prawie. 23, okej. E. Miało być E, a nie Shift. Zwiększyłem sobie obrażenia, nie podoba mi się to. O, to pykło akurat. Q. Jednego mniej. Jeszcze mnie podpalił gnój jeden. Tak się, stary, bawić nie będziemy. Byleby mi teraz nie zaciupał tego. Jakie one silne. Candy hair. Okej. Stampy, dobra, ale nie wiem, skąd mam wziąć te stampy, więc na razie nie będę się tym bawić. Ale dobra, w tym odcinku to już będzie na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to standardowo możecie dać łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy coś tam jeszcze innego chcecie. Wiecie, jak to działa. W następnym odcinku będziemy dalej poszukiwać naszej siostry, porobimy jakieś questy, jeżeli nam się uda i oczywiście pozbieramy mnóstwo słodyczy. Tak więc cóż, niech moc naszego robota zawsze będzie z wami, moi drodzy, a ja żegnam cieplutko.